Osobą, która mnie zainspirowała do zorganizowania kongresu implantologicznego we Wrocławiu, był profesor Wojtowicz. Podzielili ten mój entuzjazm moi pracownicy z katedry i w związku z tym stwierdziliśmy, że spróbujemy.
To jest pierwszy kongres organizowany przez panią profesor Dominiak we Wrocławiu. Kongres pod auspicjami O S I S-u. Jestem pod wielkim wrażeniem poziomu, bardzo dobrego poziomu, czego gwarantem są zaproszeni wykładowcy i zagraniczni, i krajowi.
Praktycy, klinicyści, którzy pokazują swoje własne przypadki. Poziom naukowy, badań naukowych jest również bardzo ważnym elementem tej konferencji.
Na tych naj-, najtrudniejszych przypadkach najlepiej się uczymy. To są jakby nasze Himalaje, dlatego motto przewodnie tego kongresu: każdy ma swoje Himalaje. Stąd i gość, e, którego zaprosiłam, e, miał powiedzieć nam, że nie jest tak łatwo osiągnąć te najwyższe szczyty.
Moją nieustającą miłością jest K dwa i mimo swojego, że tak powiem, wieku, tudzież bolącego kolana, jeszcze w przyszłym roku raz spróbuję się z tą górą zmierzyć.
Przedstawione były nie tylko sukcesy w leczeniu, ale także komplikacje i problemy, które się w codziennej praktyce widzi. Był to bardzo interesujący kongres.
Do kolejnych edycji kongresu bardzo serdecznie zapraszam.